Małgorzata Białek o piegowatej królewnie. Czyta Mama Ewa. Królewna Anna z niechęcią spojrzała w lustro. Oj, jak bardzo nie lubiła tych małych, złotawych kropeczek na policzkach. Czy królewna może mieć piegi? Anna westchnęła i szybko wybrała suknię na wieczorny bal, a potem pobiegła do stajni, gdyż uwielbiała konie. Tymczasem do pałacu zbliżał się książę Michał. Wieczór zapowiadał się piękny, ale on wcale się nie cieszył. Znów będę musiał tańczyć z jakąś nudną królewną, z którą nie ma o czym rozmawiać, bo interesują ją tylko stroje i zabawy. Westchnął i z rezygnacją ruszył galopem, bo uwielbiał konne przejażdżki. Wieczorem w pałacu rozbłysły światła i po chwili w sali balowej wirowały już pierwsze pary. Król rozglądał się z coraz większym niepokojem, gdyż nigdzie nie widział Anny. Książę Michał wyszedł na taras. Postanowił zajrzeć do stajni, żeby sprawdzić, czy dobrze zaopiekowano się jego koniem. Był już blisko, gdy usłyszał cichutkie rżenie i łagodny głos mówiący: Nie denerwuj się, popatrz, mam tu marchewkę. Michał uchylił drzwi i ujrzał, że jego wierzchowiec, tak nieufny wobec nieznajomych, położył łeb na ramieniu ślicznej, złotowłosej dziewczyny. Koń wyczuł obecność swego pana, zarżał, a Anna, bo to ona właśnie zamiast witać gości w sali balowej rozmawiała z ulubieńcami, odwróciła się w stronę przybysza. Twój, prawda? Zapytała. Tęsknił. Chciałam go uspokoić. Jak to zrobiłaś? On nie pozwala nikomu obcemu się dotknąć. Książę nie mógł ochłonąć ze zdumienia. Po prostu, nie wiem, ja kocham konie. A potem książę po raz pierwszy pomyślał, że nie chce, żeby ta noc szybko się skończyła. Tak miło się rozmawiało z Anną. Tak ciekawie opowiadała o swoich ulubieńcach. A małe, złotawe kropeczki widoczne na policzkach dodawały jej szczególnego uroku. A królewna po raz pierwszy nie martwiła się swoimi piegami.